Artystów. Los tak chciał, że mamy artystów akurat o jednym imieniu i jednym nazwisku, Jakubów Berdychów. Pozwólcie, że przedstawię Jakub Berdych senior, albo starszy, może nazwijmy go starszym. Jakub jest absolwentem Szkoły Rzemiosł Artystycznych w Pradze, jest również wykładowcą Uniwersytetu Technicznego w Libercu. Od kilku lat zaszył się i mieszka w niewielkiej, ale malowniczej miejscowości o nazwie Mała Skała, gdzie też jest dyrektorem tamtejszej galerii. Z kolei Kuba, my też takich nazywamy w naszej takiej wewnętrznej nomenklaturze, Jakub i Kuba dla rozróżnienia. <laughs> Kuba z kolei jest absolwentem Liceum Plastycznego o profilu rzeźba w kamieniu. Od 2002 roku jest współwłaścicielem i założycielem również studia projektowego Kubus Design. Od ponad 3 lat jest również dyrektorem artystycznym bardzo dużego centrum kultury, Centrum Sztuk Współczesnych właściwie w Pradze, DOPS. Tak naprawdę, szanowni Państwo, dzisiejsza wystawa nie jest takim jakąkolwiek, nie ma na celu postawienia naprzeciwko siebie dwóch osób. My te osoby tak naprawdę zestawiamy. Chcemy pokazać to, w jaki sposób, jak różne może być spojrzenie na design, na wzornictwo przemysłowe w dniu dzisiejszym i jak bardzo ono było w stanie wyewaluować raptem w ciągu jednego pokolenia. Tak naprawdę mamy do czynienia te wszystkie prace czy Jakuba Berdycha starszego i Jakuba Berdycha młodszego mogą być przykładem albo tematem wszelkich rozpraw teraz, że tak powiem, na kanwie bieżących na temat wzornictwa a-designu, wzornictwa i designu. Jakub Berdych starszy wydaje się podążać tą bardziej tradycyjną drogą. Tą ustanowioną przez Louisa Sylvana, czyli tak naprawdę 3 razy F, form following the function, czyli forma podążająca za funkcją, gdzie tak naprawdę prymarnym i możliwie najważniejszym, najwyższym, najistotnym elementem jest funkcja, a dopiero forma jest jej wynikiem. 3 razy F to była tak naprawdę podwalina pod całe wzornictwo przemysłowe, która utrzymywała się przez niemalże 100 lat. To doskonała harmonia opierająca się na estetyce, na ergonomii, na funkcjonalności. To są rzeczy, które tak naprawdę są i użyteczne, i pożyteczne. Z kolei tak jak Jakub mówi o swoich rzeczach, one poddane specjalnemu redesignowi są absolutną bombą estetyczną, tak? <laughs> Jest to rodzaj, to są świetne przykłady tak naprawdę ponowoczesnych tworów postmodernistycznych, które kierują się różnymi cechami postmodernizmu. Jest tutaj i eklektyzm, I wielowarstwowe zrozumienie. Nie ma absolutnie jednoznaczności. Każdy może to rozpatrywać na poziomach takich, jakie jemu odpowiadają. Są tutaj komentarze do codzienności, do kultury, do polityki również. Jedni z Państwa uznają tego typu zabiegi za jakąś, powiedzmy, ślepą uliczkę, którą podążają dzisiejsi designerzy. Inni z kolei będą starali się widzieć w tym swojego rodzaju powiew świeżości. Oczywiście kwestia jest jak najbardziej otwarta. Myślę, że zarówno zwolennicy tego tradycyjnego wzornictwa czy też przemysłowego, jak i nowoczesnego designu będą chociażby w połowie zadowoleni z tej wystawy. A propos jeszcze projektów czysto artystycznych, wiem, że Jakub Berdych senior chciałby zabrać głos.
K tomu jsem chtěl říct k těm krabicím, co tu vystavuju, to jsou vlastně designy, které vznikají jenom z toho, že to jsou zaformované předměty, které po nás zbývají. Ty plastické všechny rámy, které se vyhazují a zbývají po nás, tak já je přeformovávám a dělám z nich znova teda věci, které vlastně a celý to téma se jmenuje Co po nás zbyde, že po nás zbydou miliony krabic. Nekonečně. A chtěl bych poděkovat panu řediteli a šéfovi tady galerie za významný přispění k tomu, že to tady mohlo vzniknout a vůbec všem, co tady znám, bych chtěl poděkovat jednak za to, že přišli a druhá, že jsou na nás tak hodní pořád. Děkuju.
Jak najbardziej. Ja z kolei bardzo chciałbym Wam podziękować za współpracę. Bardzo serdecznie dziękuję Lenie za współpracę również. Ze strony organizatorów jesteśmy winni podziękowania również Czeskiemu Centrum z Warszawy, które przyłożyło się i współfinansowało tą wystawę. Szanowni Państwo, nie pozostaje nic innego, jak zaprosić Was albo na morawskie wino, albo i na morawskie wino, i na obejrzenie wystawy. Dziękuję pięknie za uwagę i życzę miłego wieczoru.
Z nami zagrać?